Się dziwi właśnie, gdzie są moje sojusznicze statki. Oni, one się zajmują z wieżyczkami. No to dobrze, dobrze. Gdzie? Dobra, nie chcę mi się tam to lecieć. Co, jak? No co? Ledwo odleciałem z planety. Ciekawe, jak nam przylecieli. Były na tej planecie i co? Już, już są? A i co? Za sygnałem lecę. Na mapie muszę podążyć. O, w takie coś światło celować tu. O, wbiłem się. Dobra, pozbieram, bo tego sporo teraz jest. U, widzicie, trzy w jednym miejscu. Dobra, nie chce mi się już tam lecieć. I znowu sygnał. Ta sama planeta została zaatakowana. Hmm, tu jest T jeden. Też damy radę. No, come on. Dobra, on niech ucieka. Co ja będę się go prosić? On by walczył ze mną. Dobra, i tak lecę w tym kierunku. Tego se strzelę. To jest inny. A nie, się uleczył. Mam, no, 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 no. Chodźcie tu. U, aj. Aj, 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 aj.
Hmm. Minął statek. Podlecieli po moje ciało. A, dobra, co mi tam? M. No. No, dobra, zrobimy ten quest jakiś jeszcze jeden dla nich. Zrobimy z nimi przyjaźń. A ile to jest warte? No. Mhm. Oczywiście, dobra, ale y, jaki ten ekosystem ma być? Jeszcze jak powiedz, że mam przywrócić ekosystem, to na przykład do T dwa się walą. Dobra, nie ma. Nie ma tego, nie ma tego, dobra. To zaraz przywrócimy. Zabójczy osioł, gdzie on jest? Nie ma go nigdzie. Wierzgacz, gdzie on jest? Też go nie ma nigdzie. Skanery jak w Polsce. O. Skanują z opóźnieniem. Trzeba się specjalnie cofać. E, to jest to? Zabójczy osioł, tak. Ocal planetę R, Ergane jedenaście. Przed ekokatastrofą. To się już przydaje, bo będą cały czas. Jednak właśnie chciałem przetestować. Jak nie ocalę, to będą po kolei wygi-, wygi-, e, ginąć na tej planecie wszystkie stworzenia i koniec będzie. Gdzie, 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 gdzie? O.
A! Doskonale, to bardzo pomocne. To bardzo ładnie z waszej strony, że mi pożyczyliście ten statek, tak, tak. Który i tak gówno daje, tak. <laughs> Dobra, bierzemy drugi statek przy okazji.